Mistrzów to zwycięstwo mają pewne.
Ramos, Lassana Diarra, popatrzmy, Diarra, ale momentalnie przytrzymany tutaj przez zawodników rywali. Jeszcze okazja, mamy bramkę! Piąta minuta meczu, Ricardo Kaka! Fantastyczne uderzenie z pola karnego, kiedy już się wydawało, że ta akcja nie ma prawa mieć swojej kontynuacji.
A więc nie w pierwszej minucie, ale przed upływem pięciu minut gry Real tradycyjnie szybko wychodzi na prowadzenie na stadionie imienia Vicente Calderona.
Zatrzymany Diarra, ale też pasywnie zachował się Kleber Santana. Diarra zrobił to, co zazwyczaj robi, a więc w przypadku straty momentalnie rusza, próbuje piłkę odzyskać i rzeczywiście wybił z rytmu Brazylijczyka, sprowadzając piłkę wprost pod nogi Ricardo Kaki.
Dla Kaki jest to trzeci gol w lidze w barwach Realu Madryt. Spotkanie zatem znakomicie rozpoczęło się dla drużyny z Madrytu. Dla drużyny, która jest gościem w dzisiejszym meczu, dla drużyny, można powiedzieć, północnego.